<laughs> Nie, no proszę, proszę. A kolega z reprezentacji. Cześć!
Siemanko! No cześć!
Siemanko, co tu porabiasz?
Powiedz, jak tam się czujesz po wygranym meczu, co? No jak tam? No, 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 no.
Nie wiem, jakoś tak dziwnie, kurde. Nie jestem przyzwyczajony, wiesz? Kurde. No.
Stary, trzeba się cieszyć i zapamiętać tę chwilę, człowieku.
No w sumie tak, szybko się nie powtórzy, nie? <laughs> Kurde.
<laughs> Ty, wygrać z Belgią to jest naprawdę coś.
No tak, no ale co, nie przeszkadza ci to, że te łebki mieli, nie wiem, po 13 lat? Co?
Proszę cię, ty, słuchaj, juniorzy, nie juniorzy, zawsze to reprezentacja Belgii, nie?
No w sumie tak, no kurde. W sumie tak, no piona, kurde, no. Ale kurde, naprawdę dobrze, że trener do nich poszedł w przerwie, dał im na te lody, bo by nam, kurde, do końca nie odpuścili. Kurde, gównażeria się zawzięła, patrz.
Na maksa, ty.
No, <laughs> po prostu.
To jest po prostu...
Słuchaj, właśnie miałem ci powiedzieć. Rewelacyjny byłeś w meczu z Hiszpanią. Człowieku, poezja.
Przypomnij, przypomnij.
No z Hiszpanią, 6-0.
Nie kojarzę.
No, taki zajebisty balejarz miałeś.
A, to mu!
No. Cały mecz ci to chciałem powiedzieć. Człowieku, jakie miałeś zarąbiste pasemka, jak ci się to w słońcu skrzyło. Jak, ile w tym było finezji, jak żeś tak fajnie szedł po boisku. Kurde. A wyobraź sobie, co by było, gdybyś jeszcze zaczął biegać. To by było. A!
Ty, faktycznie nie pomyślałem.
Jo. No.
Chociaż nie, czekaj, powiem ci tak, ostatnio na treningu jak się przebiegłem, to chłopaki od nas to normalnie w szoku byli, rozumiesz?
No.
<laughs>
Jo. Kurde, aż mam ciary normalnie. Jo.
Ty, ale momencik, chwilę, a tak szczerze mi powiedz, co się stało w ostatnim meczu?
No.
Czemu ty nie strzeliłeś tej bramki główką? Przecież to była 100-procentowa okazja, człowieku.
No proszę, tak się zawsze się gada, stuprocentowa, kurde, stuprocentowa, stary, zrozum.
No, no.
1,5 godziny spędziłem u fryzjera, tak? Wszystko na lakier. Miałem to zaprzepaścić dla głupiej, rozumiesz, bramki. Nie wiesz, jak się lakier od piłki kruszy? Mam ci podstawę piłki wykładać, proszę cię.
Lakier się kruszy?
No.
<laughs> Ty słyszysz, co ty mówisz?
No co?
I ty jesteś zawodowcem?
Co?
Człowieku, wiesz, co ja ci na to mogę powiedzieć? Taft z elastyną. Elastyczny, nie kruszy się.
Ta...
Mega strzał, koleś, ty.
A widzisz.
Naprawdę, proszę.
Widzisz, ty, a ty taki mądry jesteś. Powiedz ty mi, za co ty żeś tą żółtą kartkę dostał, bo w końcu nie wiem, ty.
Ty, to jest w ogóle historia, słuchaj.
Dawaj, dawaj.
Biegłem sobie z piłką po boisku, rozumiesz?
Czekaj, biegłeś?
Szedłem sobie z piłką po boisku, rozumiesz?
No. No.
Ty, i słuchaj, jaka jest akcja.
Czekaj, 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 czekaj. Z piłką?
Szedłem sobie, ty.
Dobra, no.
I uważaj.
No.
Szedłem sobie, a sędzia do mnie, że spalony. <laughs> Spalony?
Nie.
Błagam cię, ty spójrz na mnie. 5 minut na solarium, nawet turbo nie włączyłem, on do mnie, że spalony.
Ja.
<laughs>
Ale Ha!
Jest tu, wiesz, naprawdę.
Ale koleś. Co tam?
A, takie drobiazgi, zobacz.
Kupiłeś coś? A ja takie tam dla żony kilka. Nie, nieważne. A ty co kupiłeś?
No takie o tam o.
Rexonę kupiłeś? No to trzeba było mi powiedzieć, bym ci dał. Ja tego mam pełno.
Skąd?
No, teraz sponsorem mojego klubu jest Rexona, człowieku. Kurde. Wszystkim nam te antyperspiranty porozdawali, kurde.
Po co?
No wiesz, no, że się niby na boisku pocimy, kurde. Poważnie, ja pierdzielę, w ogóle to się na piłce nie znają.
Ale amatorka, słuchaj, a ja ci się muszę pochwalić, słuchaj.
No.
Peeling enzymatyczny od niedawna używam. Rewelacja, wiesz, co się z cerą po tym dzieje, człowieku.
Ty, no chyba żartujesz, że ty to używasz. Nie, powiedz, że jaja se robisz.
Ale co?
A, ty naprawdę tego używasz? Zwariowałeś? Z glinką trzeba używać, rozumiesz? Tak twarz nie jest taka, wiesz, taka podrażniona, lepiej się w kamerach wypada. Co ci mam takich podstaw uczyć, człowieku?
Dobre, dobre, ty, a słuchaj to, a wody hydrotermalnej używałeś?
No.
Pa, pa, pa.
Nie, daj spokój. Co ja, baba jestem, żeby tego używać? Proszę cię, czekaj. Nie, przestań, przestań, czekaj, czekaj, żona dzwoni, czekaj. Kochanie, oddzwonię do ciebie za chwilę, bo kolegę z drużyny spotkałem, no. Taka męska rozmowa, wiesz, no. <laughs> Pa, no, no przestań, przestań, bo mi się lakier bryli, no.
Przepraszam, przepraszam bardzo, dobrze poznaję? Panowie z reprezentacji, tak?
Nie wiem, nie wiem. Tak, dobry jesteś.
Trafiony.
Co jest, co? O co chodzi?
Panowie, mogę mieć malutką prośbę do was?
A śmiało, śmiało. Ale czekaj, ale Porszakiem nie wiozę, nie ma szans, nie ma szans.
Nie, nie, nie.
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 Co jest, mów śmiało.
Ale no dawaj.
No dobra, taka prośba.
No.
Na boisku, nie? Weźcie się wreszcie do roboty.
Widziałeś to? Proszę cię, ty, co ty zwariowałeś? Będziesz się przejmował takim człowiekiem, kurde. Widziałeś, jak on był, jak on wyglądał? Jakie miał zaniedbane paznokcie, kurde. Zresztą słuchaj, co może wiedzieć o piłce człowiek, który ma tak beznadziejną fryzurę? No proszę cię, kurde.
Ty, fakt, ty.
No.
Ale dupkę to miał zgrabną, nie?
A, no to tak. A widać, że coś
Mam takie ćwiczenia na hantle, słuchaj.
na hantle, słuchaj. To jest w ogóle... Chodź, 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 szybko, szybko.
Paranienormalni, paranienormalni. Rozumiem, że kategoria piłka nożna, tak? Jak, a, no wiesz. Panowie, jak was ocenili w tej kategorii i w ogóle jak was oceniali?
Jak nas oceniono? Fajnie, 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 fajnie. My staraliśmy się w tym roku z tak z przymrużeniem oka oceniać inne kabarety. Wydaje się, że było kilka kabaretów, które bardzo podchodziło poważnie do ocen, niczym w szkole, a my tak z przymrużeniem. Luźno, luźno, luźno.
Ale przyznaliście gdzieś, 5 dziesiątek przyznaliście.
Tak, my się nie obcinamy z dziesiątkami.
Właśnie ja mam taki dylemat, bo niby te punkty nie są ważne, niby punkty nie są ważne, ale ja przyznaję, że ja zapomniałem, że jak się przyznaje kolejne dychy, to się sobie odbiera.
Wiedział, to byś nie przyznawał.
Paranienormalni 10.
10 punktów! Pierwsza dycha! Pierwsza dycha! Ale nie, generalnie atmosfera w porządku na ryjku?
Jak zwykle, jak zwykle.
Tak?
Klimatyzowana sala.
Zadowoleni?
Jak zwykle, niezwykle rewelacyjnie było.
Bardzo, bardzo fajnie, fajnie.
Dobrze, panowie, to płacimy za tą piękną...
Bardzo fajny bacik, że tak powiem.
Panowie, ile za ten wywiad?
No jak zwykle 20 zł.
Dobrze.
Czekaj, wyłącz.
Ja bym wolał w pilonie.
Przepraszam bardzo, ale...
Ej, koleś, ej, koleś, koleś.
Czy można w pilonie?